Tell me a story right now. Go.
No i dobra.
Do you blame us for your being stranded here?
The way I see it, it wasn't elves that chased me from my homeland.
Sauron.
Nie, co ty? Ja oglądałem i sobie myślę, kto to może być? Wiesz, myślę, kto to może być? Może to jest Elrond na przykład, albo może jakiś przodek Legolasa.
Znaczy wiesz co, szczerze, ja na początku miałem takie rozkminy, czy to nie jest któryś z Nazguli, nie? Że jakby on zostanie księciem, bo tam się później pojawia ten motyw, że on zostaje, ma być księciem którejś z południowych krain.
Aha. No. No, bo on tam ściemnia, nie?
No tak, no to mógłby zostać później Nazgulem, nie? Bo by dostał pierścień.
No tak, no. No.
No ale później już było to dosyć oczywiste.
A czy... No, w sumie, no od razu. Szczególnie jak wiesz, że jej mąż umarł i w ogóle to już wiesz.
Not this passage.
Hudelf?
On nie umarł, przynajmniej tak mi się wydaje.
No, według niej umarł, nie?
Nie powinien.
W sensie według serialu umarł.
Outside our own race.
Nie, jego nie ma. On gdzieś poszedł <laughs> na pół papierosy do Hiszpanii.
<laughs> Poszedł po szlugi do Hiszpanii na Statoil.
Ale tam nie jest powiedziane, że on umarł i że wiesz, znaleźli jego ciżemki.
Aha, ja wiem dlaczego. Musiał żyć z nią, wkurwił się po prostu i gość faktycznie poszedł po papierochy, nie?
On poszedł pod papierochy, wróci za 1000 lat, no.
No dokładnie, wyrwał sobie jakąś młodą elfkę człowieku i sobie poszedł, nie? Żeby gdzie siedział z tym kurwa babsztylem. Dajże spokój, nieznośna jest w ogóle zupełnie, nie? Dobra, pominęliśmy Hudelfa, ale jeszcze się wróci, nie?
Dawaj play.
<laughs> Kurwa, Hudelf, który strzela łukiem bokiem, nie? No proszę cię, jak wy to możecie kurwa robić, nie?
How far outside?
Krasnoludy ogólnie były zrobione zajebiście.
Tak, to prawda.
Bardzo mi się to podobało. Mogliby zrobić zupełnie osobny serial o krasnoludach po prostu.
So you find Galadriel in the middle of the sea, adrift, trying to go back to Middle Earth.
Dokładnie.
In that adventure, she will find characters. And one of the most interesting characters is Halbrand.
Naprawdę.
The shadow comes out of the mist and
I po raz kolejny. Środek morza, tak jak była na Atlantyku powiedzmy, w Atlantyku i kurwa nie wiadomo skąd zjawia się ta tratwa, po czym zjawia się potwór, który je wszystkich, tylko nie ich. No ale wiesz.
No Piotrek, z fartem.
<laughs> To jest na tak zwanym farciczku, ziomuś. <laughs>
<laughs> Dokładnie.
Halbrand comes and picks her up. She's saved, which I don't think she enjoys.
He's skeptical of her, he's wary of her, he doesn't trust her, and he's keeping his distance at this point from the moment that he meets her, an undeniable sort of spark. And then they're hit by a massive, massive tempest, which was amazing to film.
Super, no.
Prepare yourself.
Z deszczu pod rynnę.
Dokładnie.
Jest, kurwa, magia kina, człowieku.
Patrz, jak tutaj ona walczy.
Nie ma to tamto.
The storm was one of the moments where I really got to see like all the gears working around me, which was terrifying and amazing.
W sumie ja nie sprawdzałem, ona grała w czymś?
Ja jej nie kojarzę z niczego. Nie grała w jakimś M jak miłość.
Flashing around.
W Australii.
So they go through this storm and then the raft gets struck by lightning.
Prosta sprawa, ani nikt nie ogłuchł, ani nie oślep. W sensie on...
Nie umarł w ogóle.
No ale dobra, spoko, ona, że jak może ma jakiś tam, wiesz, elf powers, nie? Natomiast on powinien oślepnąć i ogłuchnąć.
No nie no, bo on jest Majarem, nie?
No, szkoda tylko, że nie ma jaj. Ewentualnie nie ma jarania.
Having a tiny inkling of what it feel like to be an elf, because that's what they're like with kind of everything.
Ja nie jestem w stanie, to nie jest mój Elrond.
No nie, nie, on jest kiepski. To jest właśnie typowy elficki Zenon Martyniuk.
Nie, o, wiesz co, obcięli mu włosy po prostu i stracił moc. Jak Samson.
Jak, <laughs> dokładnie.
He's certainly not greeted in Khazad-dûm the way he thinks he's going to be greeted in Khazad-dûm.
Nie no, on wygląda jak wokalista zespołu disco z lat 80.
Jak Boga kocham, nie?
On mógłby, wiesz, w Depeche Mode w latach 80. występować.
On mógłby w Boysach występować, chłopie.
It's been betrayed by him. He's not come to see me in 20 years.
You missed my wedding.
To jakby mu dali keyboard, no to pomyśl, nie?
20 years may be the blink of an eye to you now. But I've lived an entire life in that time.
One of the main themes in the Tolkien universe, friendship between different races. And when you talk about friendship in between different races, you talk about empathy. In that sense, it's very related to fairy tales.
Po raz kolejny Hood Elf.
Kind of storytelling
I tak samo ta laska, nie? Ona w ogóle podnosi ten miecz i jest w ogóle nagle generałem, nie?
I've been thrilled to work with J.A. Bayona again, who I absolutely adore. His episode had a really cross-section of stuff. We had a great storm sequence. The Digger Orc sequence was fun.
Dokładnie.
With the help of some movie magic, I'm going to slay an orc.
It's great to have Pig around.
No, dokładnie, przy jakiejś magii, bo jesteś zwykłą, normalną kobietą, w sensie, rozumiesz, o co mi chodzi.
No.
No nie jest wojownikiem.
Trzeba przyznać, że gobasy były fajnie zrobione.
No spoko, spoko. Dlatego, że nie były super komputerowo zrobione, nie?
No.
Na tym stracił ten. Na tym stracił Hobbit, nie?
That was really, really fun, and it's a lot harder than it looks.
No tak.
Everything has to be so technical, you put your arm up at the exact moment, and as it hits here, then you've got to go down.
Bronwyn spoke to me because her journey is really finding herself, her
<laughs> No,
Obrona scyzorykiem.
inner strength. She has a son she feels very compelled to protect.
spiłować paznokcie czy coś?
I think that the whole first and second episode are like the planting of a world that you can notice that something's cooking in the shadows. And those shadows are represented in Bronwyn's story, those things moving underground.
This character is underground a lot, so he's not breathing in and out through his mouth. It's very short and sharp because he doesn't want to get a lot of
Widziałem tego gościa, on powinien coś zacząć jeść.
<laughs> Co? Dobra, ale czekaj, że co? Że skoro gość jest pod ziemią, to nie oddycha przez usta, tak?
Tak. Tak, inaczej musi, wiesz, method acting tutaj było bardzo ważne co do oddychania tego orka
Aha. Stary, ja wiem chyba, gdzie poszła część tych pieniędzy.
pod ziemią.
Oni po prostu siedzieli naokoło jakiegoś stołu przez 13 godzin i zamiast pracować nad fabułą i dialogiem, to oni właśnie, nie, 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 wiesz co? Ja wam powiem tak, to jednak robimy dokładnie.
Oddychaj przez nos.
Musimy rozkminić, jak oddychałby ork pod ziemią, jakby żył za długo, nie? Daj spokój. No przynajmniej dobrze, że nam wytłumaczyli, jak oddychanie działa, nie?
Tak, tak, ja nie wiedziałem.
Może nie zapomnimy, nie?
dust and dirt in his nose.
He's a ballet dancer by profession, and what he's done in this role is so inspiring. He contorts his body, he uses his voice.
They've got this feeling like a coiled spring, so they can have full extension. So when they're slashing or fighting, the feeling of unpredictability is important to them.
The orc appears and battle ensues. She drops the head of the orc in front of everyone for people to see, right over there.
I już. I w tym momencie właśnie stała się najlepszym wojownikiem w wiosce.
And I think that's when people start to take her seriously.
Kolejna, kurwa, Mary Sue, nie?
Tak. Tak, ja dalej nie wiem.
Po raz kolejny, kurwa, drugi odcinek trwał 6 minut tym razem, więc na pewno.
Także... No, znaczy, nie, no wiesz, widoczki wszystko spoko, walki, widać ten pieniądz, ale coś tam jest nie halo.
Ale to jest niepotrzebnie wydany pieniądz moim zdaniem, w sensie.
No, zwłaszcza jak popatrzysz na przykład na Ród Smoka, gdzie tam jest dużo mniej kasy, też jest spoko, ale fabularnie jest naprawdę fajnie, nie?
No tam było po 20 baniek za odcinek, nie? Ale to jest, wiesz, bo to wiesz, dlaczego też jest, bo oni się wzięli, oprócz tego, że w ogóle cały ten, wiesz, marketing przed był, to nie może być serial, to musi być międzynarodowa sensacja, potrzebujemy cały świat, żeby oglądał, żeby to miało sens Ale również, wiesz, oni się wzięli, Amazon nie ma doświadczenia takiego jak HBO.
No.
HBO robi seriale od x lat, same hity praktycznie, rzadko wydają coś chujowego, mają grupę ludzi, która robi, wiesz, gigantyczne produkcje dla telewizji od lat i tak dalej. Natomiast Amazon to są dalej świeżaki. Wiesz, o co chodzi?
No niby tak, tak.
Wiesz, no zrobili parę tam rzeczy, ale wiesz, no nie na tyle, żeby się brać za Tolkiena moim zdaniem, nie?
No ale wiesz co, ale z drugiej strony można powiedzieć na przykład The Boysów, bo to jest przecież Amazon. Oni są super zrobieni, nie? To jakby tutaj nie miało problemu to, że oni są świeżakami na rynku, tak? A jednak The Boysi są spoko.
No, słuchaj.
Więc to wydaje mi się, że jest kwestia, to jest trochę jak z Witcherem. Netflix jest od miliona lat już na tym, był w sumie pierwszym taką platformą streamingową.
Znaczy nie no Witcher.
No, a Witchera nie udźwignęli, tak?
No,
Można by powiedzieć, no przecież nie są świeżakami, powinno być zrobione zajebiście, a jest totalną fają.
tak. Natomiast wiesz co, ale jeśli chodzi o tam kinematografię i tak dalej, był zrobiony spoko, tylko problem polegał na tym, że nie wiem, czy widziałeś ten team, który to napisał, w sensie zdjęcie tego teamu, który pisał Witchera i Blood Origins, ale wiesz, dlaczego to jest chujowe? Bo to jest napisane przez grupę ludzi, którzy nigdy nie byli chyba kurwa w knajpie, albo nigdy nie dostali po mordzie, nigdy nie obudzili, zero doświadczenia życiowego, człowieku. Oni wyglądają po prostu, jakby byli cały czas w echo komorze. Tak, musi być, inclusivity i tak dalej, i tak dalej, wszystko.
Znaczy, wydaje mi się, że oba te seriale cierpią z tego powodu, że po prostu robią je ludzie, którzy nie są zajawieni na tą tematykę.
No, bo im się wydaje, że oni to potrafią zrobić lepiej, nie? O to w to wszystko chodzi, po prostu.
Że jakby wiesz, no chociażby to, że Henry Cavill odszedł, tak, z Witchera, a on był zajawkowiczem i wydaje mi się, że to jest ten problem.
No ale.
I to nie jest, Piotr, kwestia tego, czy Amazon jest świeżakiem, czy nie. To jest kwestia tego, kto pisze scenariusz, kto to reżyseruje, kto robi casting do tego, bo gdyby fabularnie wszystko było spoko, nikt tutaj nie miał problemu z tym, że krasnoludy są ciemnoskóre, że są Azjaci, że coś tam.
Nie, no oczywiście. Ale nie, w żadnym wypadku.
Nikt nie ma z tym problemu, tylko właśnie, ale tak to trochę jest, wiesz, obracane.
A nie, nie trochę, tylko to jest całe kurwa 2022.
Problem leży w...
Dowiedziałem się, że jestem rasistą, seksistą. W ogóle może powinienem zadzwonić do mojej ex i powiedzieć jej, że wiesz co, rozstaliśmy się chyba nie dlatego, że byliśmy niekompatybilni, ale chyba gdzieś podświadomie Amazon powiedział mi, że jestem rasistą, bo nie lubiłem kurwa tego, nie?
No tak, ale tak jak mówię, i tutaj jest to tak obracane, gdzie tak naprawdę gdyby fabularnie było spoko i to by była sensowna historia, to nikt by się nawet nie odezwał, nie? Jakby...
Nie, no to wiadomo, no i wiesz, bo tu o to chodzi, jak jest dobry serial, przecież w Mandalorianie, jak się nazywa ten aktor, który no, grał tego Big Bada, nie?
Z Breaking Bada.
Aha, wiem, ten... Wiem.
Murzyn o meksykańskim nazwisku, nie?
Tak.
Nikt się jakoś nie siepał. Nikt się nie siepał.
Któremu urwało pół twarzy, w Breaking Badzie, no.
Dokładnie. El Pollo Loco czy coś tam, tak to było, tak się <laughs> nazywa, coś tam, El Pollo, coś tam.
Tak. Fajna scena notabene.
No, no, no.
Natomiast no dokładnie, także to jest bullshit, nie?
No, natomiast jak no.
Że jakby, że obraca się to w tą stronę, gdzie po prostu serial fabularnie leży. No.
No, ale to widać właśnie, no i widzisz, no i tak to się kończy. Wiesz, tylko że chodzi o to, że w Star Warsach udało im się jeszcze w miarę podzielić fanów, natomiast wzięli się za Lord of the Rings i kurwa tutaj, wiesz, Fellowship, nie? <laughs> Wszyscy fani Lord of the Rings stanęli bardzo równo, przecież komentarze pod trailerami były mistrzowskie, nie? W sensie, pamiętam, nie wiem tam, no kurwa, nie potrafię sobie przypomnieć, ale generalnie wszystkie były, że na przykład tam mój ulubiony moment to był, jak Galadriela powiedziała, kurwa, I know Kung Fu z Matrixa, nie? Czy coś tam i każdy po prostu wrzucał koment, jak wiesz, z jakichś innych filmów w ogóle momentów, nie?
Tak, to widziałem.
To było piękne, nie?
No nic, Piterku.
Aha.
Kończymy na ten odcineczek.
Tak, dokładnie.
Zaraz bierzemy się za trzeci. Myślę, że będzie jutro. No i co? Zostawcie lajka, zostawcie suba, skomentujcie.
I skomentujcie, no, bez kitu.
Dajcie znać co i jak. Hej!
Na razie.